Trwają letnie Igrzyska Olimpijskie dwa tysiące dwudzieste czwarte w Paryżu. Z tej okazji Jan Lubomirski-Lanckoroński wraz z żoną Heleną wzięli udział w spotkaniu zorganizowanym w siedzibie Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Uwagę przyciągała bardzo krótka sukienka wybranki serca księcia. Jan Lubomirski-Lanckoroński to znany biznesmen i prawnik, który pochodzi z arystokratycznego rodu. Mężczyzna związany był z Dominiką Kulczyk, córką nieżyjącego już miliardera Jana Kulczyka. Jednak ich małżeństwo nie przetrwało próby czasu. Para doczekała się dwojga dzieci. W dwa tysiące dwudziestym roku książę Jan ponownie stanął na ślubnym kobiercu, tym razem z hrabianką Heleną Mańkowską. W październiku tego samego roku na świat przyszła ich córka, Elizabeth. Jan Lubomirski-Lanckoroński wraz z żoną na spotkaniu w siedzibie W K U. Jan Lubomirski-Lanckoroński aktywny jest w mediach społecznościowych, gdzie skrupulatnie relacjonuje swoje działania. Tym razem w obszernym wpisie opublikowanym na Instagramie przypomniał o współpracy i powiązaniach jego rodu z Polskim Komitetem Olimpijskim oraz Międzynarodowym Komitetem Olimpijskim. Podkreślił także, że współpraca z W K U jest również wynikiem osobistego zamiłowania rodziny Lubomirskich do sportu. Przez lata fundacja wraz z W K U zrealizowała szereg wspaniałych inicjatyw, które promują sport, wartości olimpijskie i zasady fair play. Mamy nadzieję, że kolejne lata tylko umocnią naszą więź i przyniosą jeszcze więcej inspirujących projektów, czytamy we wpisie. Żony księcia Lubomirskiego ubrała bardzo krótką sukienkę, do postu dołączono kilka fotografii z siedziby Polskiego Komitetu Olimpijskiego, na których widać Jana Lubomirskiego-Lanckorońskiego oraz Helenę Mańkowską. Książę ubrany był w garnitur i biała koszulę, większą uwagę przyciąga jednak wybranka jego serca. Helena Mańkowska postawiła na bardzo krótką kobaltową sukienkę, do której dobrała jasne bolerko.